W tym odcinku przetestujemy sobie chrupki o smaku grillowanego kurczaka z firmy Top. Tak jak widać, one się prezentują. Tutaj macie nazwę, są to chrupki i informację, że są o smaku grillowanego kurczaka. Firma jest to Top. Gramatura jest to sto dziesięć gram. Skład produktu. Wartość odżywczą. Kod kreskowy. Informację, że produkt się przetwarza, żeby po zjedzeniu tą folię wyrzucić. Informację, że są produkowane dla Biedronki. I datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i przysypania produktu do miseczki. Tak jak widać się prezentują chrupki po wypakowaniu. Tak jak widać się prezentuje taki jeden chrupek i możemy go sobie przetestować. Ja tutaj czuję smak samej przyprawy do kurczaka. Mogła być ona troszeczkę bardziej wyczuwalna, ale tragedii nie ma. Jest to ogólnie smaku dobre. Tutaj macie cenę, jest to pięć dwadzieścia cztery. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że mają przyjemny smak kurczaka. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że jest więcej powietrza niż chrupek. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę siedem na dziesięć, ponieważ są smaczne. I na dzisiaj to koniec i pa pa!